Siema wszystkim, BARTASS się kłania. Zastanawialiście się, czym Jacek jeździ, tak? Była zagadka dla was. No to zaraz się dowiecie, czy mój braciak śmiga, bo zaraz tu będzie wjeżdżał na parking. I zaraz przy okazji wam pokażę jeszcze, co odwaliłem. <clears throat> Bo tu ogólnie parking jest cały zawalony. Już żadnych miejsc nie ma wolnych parkingowych. Wszystko jest zapieprzone, że już tak brzydko powiem. A Jacka mam na słuchawce. Zaraz powinien się pojawić. Chyba go widzę. Jedzie! <laughs> Jedzie! Widzisz mnie, Jacek? No to dobrze, to jak mnie widzisz. Nie, nie ten Mercedes. <laughs> Tam następny pojazd. Jacek, wiesz tam w koło. Dawaj, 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 dawaj. O, widzicie, czym się mój braciak wozi. Zatrąbaj! Albo nie! <laughs> Dobra. I teraz zobaczcie, co ja odpieprzyłem, nie? W ogóle już taka zadyma tu jest na parkingu. Bo niedobrze zrobiłem, takich rzeczy się nie robi, nie? Ale zobaczcie, jak stanął PGR-us, nie? W ogóle co ja tu się nasłuchałem od kierowców. Już wyzywania było. No ale wiecie, wiadome. Rajki są wszystkie zawalone, już tam widzicie, na dupach stoją, a ja się postawiłem wzdłuż. Dobra, muszę się tutaj przesunąć, żeby on mógł wjechać.